Wieczór wigilijny był zawsze dla nas, Polaków, dniem szczególnej wspólnoty. Nie tylko w każdej rodzinie, ale także w tej wielkiej rodzinie, którą stanowimy wszyscy. W tej rodzinie, którą jest nasza Ojczyzna. Łamię się tym wigilijnym opłatkiem z całą naszą wielką, ojczystą wspólnotą i życzę, ażeby tym poczynaniom, żeby towarzyszyła im łaska pokoju od wewnątrz i od zewnątrz. Drodzy bracia i siostry, łamię się z wami tym wigilijnym opłatkiem i składam te życzenia, składam je tak, jak one są wypisane w moim sercu, a także idąc za tym zapisem, który jest w sercu każdego z was, w sercu naszej umiłowanej Ojczyzny. Pragnę zakończyć to niezwykłe spotkanie z wami jako ostatnie słowo tego spotkania. Przyjmijcie jeszcze błogosławieństwo w imię Trójcy Przenajświętszej. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.